No siemanko, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, Michu z tej strony, drodzy Państwo, zapraszam na giełdę BitGet, ponieważ mam tam dla Was kilka ciekawych tematów. Więc na początku możemy zajrzeć tutaj do PoolX-a. Mamy PoolX-a tokena WCT, to jest ten sam token, który wcześniej kupowaliśmy na LaunchX-ie. Ja go już sprzedałem wczoraj, tutaj za 35 centów, ale jeśli przegapiliście, to nawet lepiej dla Was, bo cały czas ten token pompuje. Także zainwestowałem tutaj jakieś 120 dolarów, wyciągnąłem na czysto mniej więcej z 200, więc prawie, prawie stówka na czysto. No tam 80, lekko ponad 80 dolarów. Ale mamy właśnie tutaj ten PoolX. Pierwszy mamy na tym tokenie WCT, więc jeśli chcecie, możecie zablokować swoje tokeny, te, które dostaliście, ale ja sugeruję wziąć trochę zysku, a przynajmniej zabezpieczyć swój wkład. A drugi token mamy ten AB. Ten AB, on już się tu kiedyś chyba pokazywał. I wystartował on przed chwileczką. Mamy tutaj pulę BGB również, więc ja chciałbym sobie zablokować, z tym, że nie będę blokował wszystkiego, a zablokuję 380, nie tak, 1, 185, tak, w ten sposób, bo mamy jeszcze tutaj jedną opcję, gdzie możemy zablokować, a konkretnie wystartował nowy Launchpool również. I jak sobie tutaj wejdziemy w Launchpool, to mamy tam dostępny token GM. I tutaj wydaje mi się, że będzie wyższe APR. To znaczy ja tak blokuję 50-50, no pół na pół, niecałe pół akurat, bo tutaj daję trochę więcej. I zobaczymy, jak to wyjdzie, czy wycelowałem w wyższy APR. Więc mamy Launchpool. Ten będzie trwał akurat 15 dni. On się jeszcze nie zaczął. 15 minut tutaj, ale zanim zmontuję to wideo, to już powinno być wszystko gotowe. No to środki możecie sobie zablokować. No i ten PoolX i tam jeszcze są Candy Bomby, ale to trzeba tradować. Ja bardziej się interesuję tymi bardziej pasywnymi takimi opcjami. Także tyle ode mnie. Jeśli nie masz jeszcze konta na giełdzie BitGet, serdecznie zapraszam sprawdzić link w opisie.
No i to by było na tyle ode mnie. Dzięki wielkie, życzę wszystkiego dobrego. Siemanko, pozdrówki, eloszka.